Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem gremny. Dzisiaj gramy sobie w Among Us z ekipą Ej, Biego. Nie zachęcam do łapkowania sugowo nie w na Twitch TV Slash pan, bo tak wróciliśmy do w miarę regularnych e, live'ów. Czekajcie, ja mam tutaj coś nie, nie mam tu nic. Dobra. E, lecimy na górę. Mam już LES detektywa, więc jestem trochę taki niezadowolony. Na no, ja ze mną biegnie. No okej. Okay. Niech biegnie. Na jahubi Jedno w labie, drugie w reaktorze. Generalnie jest dzisiaj niezadowolony z tych nagrywek Są tak za mną biegnie eee, tak, cyk, cyk cyk, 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 cyk Co to tak za mną biegniesz? To jest chyba Naja dalej U Boże, nie to I klakier No niestety Co ciekaw kim był Naja, bo strasznie ze mną latał odej Ale posu. Ojojoj no, oj No właśnie to chciałem zgłosić. Ja wiem, A, nic. No dobra, Nondoran Ten kill Gremlina jest bardzo króciutki. A nae, że... Kill Cod był bardzo krótki. Ale Gremlina... O to, to fake mają! Dobra! Nondoran daj dobre! A bo nie, nanaje, na nae na na daj! Czemu? Na nanaje, no dobra, to no to dajemy Nanaje! Ja. Na co? No co ty? No serio, no mówię ci. Fajnie się gra. No i fajnie. No nieźle. No no, Brawo Wixa! No, nie, Szybka runda. Ja w ogóle Arezę, ja byłem w szoku, tak. No. Ja. Ale... Ale mam na... On Czemu tak za mną latał, że ja myślałem, że jest moim jakimś Areze, guardianem. No. Arzę, ja byłem w szoku, co tam się wydarzyło, bo ty tak przeszedłeś przez te kile, jakbyś jakiś ninja był kurwa. Jak no. No. Master i przez nich przeskoczyłeś stary, nie ja mówię, co się odjebało. Dobra, startuj, Tak, Master Dobra, było w ogóle szybka runda. To lecimy do kolejnej. Zobaczymy, jak nam. O, impostor Hubim I znowu jesteśmy underdogiem. O, morplingiem. Cyk. Nie wiem, czy ją mam. próbkę No, co Dobra. tam? E, na Y leży. E, kto to leży? Arturo? Chyba? Chyba tak. To nie był Loki i osoba z Greenhouse'a też nie. W takim tak, na no ja tego nie zrobił. Kurwa, wybrany. ja byłem w Greenhouse. Ie. Na to zostaje wybrany. Hmm. powiem ci. Ja też jestem wreszcie w Greenhouse. A, ten ten A ja na pewno tego nie zrobił. Widzianie, co? Wreszcie, przez całą no, naprawdę. Mówisz, że jesteś majorem? Dokładnie. No nieźle. Jesteś fake majorem, pewnie. Kipuję. A mamy no, jakiś ten? Kosry. No ja byłam w reaktorze. Jestem teraz w locker okay. room. Mogła być Wixa w sumie. Nie, też to znaczy, to... tam nie ma wentów, wiesz? To, to też ciężko Ale się tam zwetować. bo... Skili, a my wszyscy byliśmy w jednym miejscu. Też prawda. No w sumie. O, na VIXa głosujemy. W razie jak jest gesterem, to on go next. Nie no, moim Albo ty jesteś, albo jest ty jesteś nie. kurde. Nie, to ja? widziałem. A kim ty jesteś? Różne rzeczy widziałem. Nie ja, Różne Mystic. rzeczy no, pewnie Mystic. No. Dobra, Pójdziemy na spacer. Co wy zrobiliście jednak, nie. Chyba jednak nie Kurwa, mać! <noise> no ja nie wiem, ja to skipowałem. Ale nie nie To nie momencie? To, to był kurwa za random vote? No tak jak poprzednie, w tej rundzie pór. też były i było ok, nie? Ale no ja właśnie. byłam majorem i ja byłam Loverem z glitchem, po prostu chciałam to wygrać, ale ja tutaj tak nie widzę. A, widzisz? Ajajaj. Aj, aj. zależy przy przycisku. Mm -hmm. Okej. Okay. Z kimś. Mi, z mnie Jak ktoś stało, ma jakieś bo... info, ile to ciało może mieć? Nie. Z kim mnie tepnęło? To był chyba Nawenty, czy nie? Nie, nie nie było. Ja stałem tuż obok Aryza. Wygracie e, teraz. Na baloń. To no. No, A to tam gra. na balony, to mnie, mnie tepnęło. Dalej, do końca. Nie wiedziałem Mówiłem, z kim. co się tam stało, bo ja stałem tuż obok, a Teraz on tam leży blisko. Nie wiem, no ja jest. Jak zostałem cepnięty na balony, to od razu poleciałem do ofisa. A ja Ja tam sobie się z nikim nie mijałem. No był na balonach na, ze mną, a. Ale to na początku byłem, ale no później. Tak. Jak mnie rzuciło, to mnie faktycznie rzuciło na balony i pobiegłem do ofisa, bo jeszcze jedna osoba. E, bo. Tak, to bo. Nie, w trakcie jakoś. Bo te. Bo jak dobiegłem na ofisa, to ktoś robił sobie dowód lat. Tylko już zapomniałem teraz kto. Teraz. No, ale no, to no. musiał być w takim razie po transporcie tu jak się swapnęli, No bo kurde, potem bieg ze wszystkimi i nikogo tam już nie było. Nie wiem, ja no jak biegłem od Balona do ofisa, to nikogo nie spotkałem. Nie mówię, tylko na ofisie spotkałem osobę, która robiła dowód lat. No, ja w znaczy tym momencie mogłeś, mogłeś zabić go tam po prostu, wiecie, ja. A może się jakiś, nie wiem, transporter przyznać, że rzeczywiście mm. był ten typ lepo? Nie no ale był, przecież sam się przyznał, że go typnęło tam. Mm -hmm. A tam był właśnie, a jeza. Ja Vił a ty co robiłaś? A, ja... Naprawiłam komsy na dole. A dobra, chyba wiem co się stało. On mógł być z niczym po prostu i... Go te... I mógł, musiał go zabić przy przycisku i on chciał po prostu przycisk głosić. Chłopie, ale to bym musiał zanie... za A Mówię, że przecież jestem na opisie. Osoba. Kto, kto robił w tym momencie? Kto robił w tym momencie e, upload? Ale teraz już o... mogłeś tam być, no nie, ale mogłeś tam przebiec po prostu. Głupota, no... głupota. Jo uh, mi jak zvykle. Dobra, pomóżmy jej trocha. Aj, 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 aj. No nie wiem, w ogóle ta logika była tak z dupy. Weźmy się nawet na początku ich kto tam e, ciało e, miał, tak? To pół ile to w celu, to nie. Czy to ona mogłaby w końcu zabijać? O, Dzień. dobra, jest. O. O, no. O, no. O, A najlepsze jest to, że ja po to się pytałem ile to ma czasu, bo ono miało tak przynajmniej 12-13 sekund. To LOL, przecież... Nie ma AB'ego, nie ma kontentu, a wy chcecie grać? LOL. Pamiętajcie, trzeba wygłosować klakiera za takiego. Dobra, go, Dobra, lecimy do kolejnej rundy. Lecimy. Kim jestem? W ogóle najlepiej by było, jakbym był teraz na niego. Ale dobra, jestem tylko MISIKiem. Jaj. No dobra, trudno. Jest jak jest. Ale to lećmy. E, tu, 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 tu. Dobra, Ale. wiemy co robić, wiemy co robić. Aha. Nie musisz nic mówić, gremlin. Aha. No co? No co? No, no. Wszyscy powiedzieliśmy. Załatwmy to Aha. w ciszy. No, chyba sobie żartujesz, gremlin. A to takie eggsy, takie jak ktoś ma. Minuta ciszy. E, gremlin, kim jesteś? Ja? Zjebem. No. Czekaj. Grid, super, survival, zieb, pam. Dawaj, strzelaj. Nie no, ja jestem vigilantem ogólnie, więc jak już mam ma. zostać wystrzelony, Weź wrzucony... strzel egze w razie czego. Nie no, exo nie będzie na mnie prawda? ale raczej. strzel. Ale tak sobie myślałem, że śmiesznie by było jakby ktoś miał teraz Egze Byłoby bardzo zabawne. Długiego exo strzel. Hmm. No mam jeszcze 80 sekund by się zastanowić, więc... <noise> Delvex 2.0. Wiadomo, skifka. No, było trzeba mi nie wyrzucać, no. A przecież ja, ja nic ja nie, ja nie, nie powiedziałem. Przecież ja nic nie powiedziałem. A ty zgłosił? Może coś innego chciałem ja powiedzieć. zgłosiłem przycisk, czy ty zgłosiłeś? A, ty zgłosiłeś. Tak. Słuchaj, A, jestem dobra, stary, niedołężny, się tak, potknąłem się, ryjem zawaliłem o no, przyciski i jest. Kim jesteś, Hubi? Jesterem. Dobra. Nie, to ja jestem Jesterem. We mnie strzel. Nie ma Jestera. No, kim, kim, kim ty byś mógł być, kurwa, Hubi, czekaj. Oh, Jestem Vampir! Jest Kubi nigdy nie oszukuje! Mhm To nie Yumi która mówi, że jest dobrą rolą po czym zabija Cuba nie mam pomysłu w ogóle nie? To ja nie no powiem. ciężko żebyś miał co? No, ale ci nie no, powiedziałem ale... jaką rolę mam Dobra, chuj Jester jest no. Jester? Mierdzący Myślę, że już ma double To jest się ciebie mam, oh. no. O, Artur. To jest Ja kompletnie nie wiem, o co Baccar. chodzi, więc. Udałoby dlatego. by ci się może. Ale co ty kurwa, Loki, na nam chcesz umrzeć? Co? <noise> no, ja ja nie, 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 Chyba wojna idzie prosekutorem jest e, wiksa. Co my tu mamy? A3. Dobra. Na balkonie mamy tam coś cyk. Dobra mamy. A nie tu mamy jeszcze coś chyba na przyleciał cyk cyk. Cyk, cyk. Dobra, do admina. Kto to, kto to? Kto zgłosił? Ja zgłosiłem. Nie, nie był self. Cało upadało w tym momencie. Ale. No, no, no. To jeszcze upadało. Cieszę się, Loki, że powiedzieli, że tam jesteś. Bo ja się zastanawiam no. ja, też jestem, no. ja się zastanawiam tak, nad jedną z dwóch tam. rzeczy. Albo y, Werwolf, well, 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 bo widziałem w zasadzie jedno po drugim. Albo ten y, Wenerer. Werwolf ma chyba 7 sekundowy kłócenie. Tak, tak, bo, więc... Ale na początku na, jak zgłaszałem ten? Że chyba 3 może Nie, to, to ten Wenerer możliwe, wiesz? No to on może. Ja się no. po prostu wystraszyłem, że będę następny, bo byłem dosłownie klatce obok. Bo tam jeszcze chyba dwie osoby przeżyły. Tam jeszcze dwie osoby biegały. No ja stałem od dołu przed Nie mogłeś, jak chyba sam by. Jedna przybiegał od lewej, druga od prawej. Ja na tym ciele, co było maxa na dole. Tam jeszcze na Znaczy nie wiem, i kto tam dokładnie był, no bo były komsy włączone, ale dużo osób tam było, więc raczej ciężko będzie wywnioskować, kto dokładnie Ja bym Lokiego. Rąby. No ale dlaczego dużo mnie? Osób mnie, nie przyskłuje. Mogę ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć Loverse tylko tyle. Moglibyś, tak? Ale nie, bo no, nie nie były lowersi i tam padły teraz tylko dwa, ciała, bo to trzecie padło dużo wcześniej. A było też trzecie? Było. Ta, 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 gdzie? Nie gdzie? wiem gdzie. Ale padły tak, ale, okay, trzy. W nie, sensie ale nie myślałam, wiem że że czy... trzy w były, Nie. Ja powiem tak, ja byłem na dolnej komunikacji, kod był 22076. No to, to nie ma znaczenia, bo my Nie, bo nie było 0123. A ja stałem na balkonie i miałem wyjebane na wszystko. Ja bym rąbnął Lokiego. Okay. Nie. Rąbną być Loki no to ja w takim razie na Ciebie głosuję. Na głosuj, nie ma problemu. Okej. Okay. Artur? Ale to by Najem. Loki wtedy zabił jednego i drugiego? I no, i razu... no, ale, Mógł tak, jako Wenerer, tak, jako Wenerer mógłby. No tak, tak, ma, CDK. On, on bierz, ma jakby ja ma, dwa lub dwa, dwa, trzy, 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 ale bardzo szybkie ma, wiesz? Jak się do setki napełni. Ja nie wiem co byście tu zrobili. Kompletnie nie rozumiem. Wywaliśmy ciebie. Dobra. Nie mam pojęcia. Dobra? Co to naprawi? Dobra, Nordorian. Dobra. cyk i cyk eee, raz dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście dwanaście trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście

To była Naja i Nordoran, prawda? A w nie, do. No, no. W, nie. To ja i Nordoran. E... Ja Nordoran byliśmy teraz w komunikacji, wychodząc z dekontaminacji. A, okej, okay, dobra. Tak, ale... e, czyli to Naja w takim razie zabił. To ciało ma, bo to ciało ma około 30 sekund. No to o, widziałem ciebie na adminie. Z admina pobiegłem na balkony. Stałem przy przycisku, komsy, się odpaliły. Pobiegłem na górne komsy. Byłem z prawej strony, ciągle a Dobre, w ogóle jest... Jedyna szansa, w której yy, to byłby rezel lub Northern, to oni by musieli być rowersami. Ha, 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 nie ha, może to być ta. to self? Nie, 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 nie. Istnieje szansa, że pan Nondoran no. e, sobie przewentował z laba wcześniej do nie. do pada. I jak robiłem, jak robiłem taska sobie z kamieniami, to nagle zaczął biegać wokół mnie i to jakby... Eee, wcześniej już tam byłem... Jak... jak ja do was dobiegłem, to to ciało miało już około 15 sekund, więc z by się skończył cooldown. Eee, no, ale nie mógł mnie zabić, z pewnych względów. Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, ja robiłem nie jak aktorze numerki i y, ty chyba podbiegłeś do mnie, bo widziałem, że ktoś podbiegł do mnie pod numerkami. Ja bo dziwne jest dla mnie to, I że. I nie przybiegłem... bym wcześniej. Przeleciałeś z prawej strony laba pod numerki. No. Gdzie e, ja zdążyłem. E, dekontaminacja się odpaliła. E, ja to podbiegłem pod nią. Zjebałem sobie kabelki. Zrobiłem jeszcze raz je. Wbiegłem. I ty właśnie bieg, zbiegałeś z prawej strony. potem gremlin do nas przyszedł. Już ci mówię, cały mój jut. Biegłem od początku do reaktora, bo tam tylko mi zostały taski, nie mam już w ogóle tasków. Po prawej stronie najpierw zrobiłem sobie... A nie zrobiłeś no. pierwszy komsów na górze? Tak, tak, tak. Faktycznie robiłem. No, zapomniałem, że były, ale. A na mnie? No to powodzenia, bo killer wam został. Ogólnie byłem e, werewolfem, ale nikogo nie zabiłem, więc e, dobrej zabawy. Okej. Okay. Ej. Ejejej. Es, ej. to by się spodziewał, naja, ale na ja Ale Rondoran, na próbowałeś mnie zajebać tam na górze, nie? Ta, ta, ale dobrze, że się nie udało, dlatego że wtedy ktoś wbiegał tam do nas. No gre. Ja.